Dzień dobry, cześć. Przedstawiam naszego Amaroka Demo. Jest to samochód z 2023 roku w wersji Aventura, czyli w najwyższej wersji, która wychodziła w Amaroku, 3 litry diesel, 240 koni i automatyczna skrzynia biegów. Nasz Amarok ma przebieg 10 tysięcy kilometrów i właśnie trafia na sprzedaż. Z ciekawostek 3,5 tony na haku, Webasto, fotele w prądzie, oczywiście wszystkie systemy asystujące, takie jak aktywny tempomat, side assist. I będzie w bardzo dobrej cenie. Kontynuuję nim serię niebieskich samochodów. Wczoraj zacząłem od Multivana, jeszcze wlecą dwa inne niebieskie samochody do sprzedaży teraz. Także kto pierwszy, ten lepszy. Robimy bardzo dobrą cenę. I Amarok leci do sprzedaży.